Witam wszystkich na moim kanale. W tym odcinku zajmiemy się Dodge'em Chargerem firmy Maisto w skali jeden dwadzieścia cztery i postanowiłem w tym modelu zamocować oczywiście diody L E D. Dwie będą jako światła główne i dwie jako kierunkowskazy lub awaryjne. I podobnie z tyłu, to akurat nie widać, ale są polutowane cztery diody czerwone i po jednej na stronę jako kierunkowskaz i awaryjny. I to jest w sumie jedna rzecz. To są diody osiemset pięć, z tego co dobrze pamiętam. Z przodu są dwanaście zero sześć i to chyba tyle. I teraz tak, inną rzeczą, którą wcześniej wspominałem, a mianowicie jeśli chodzi o te zawiasy, że one są po prostu kiepskie, jeśli chodzi o wykorzystanie ich jako podświetlenie, do podświetlenia podsufitki lub też tapicerki drzwi, czy tam ogólnie drzwi przy otwieraniu. Ale udało mi się tutaj mniej więcej jakoś to obejść. Tak jak widać, zamocowałem taką sprężynkę ze starej drukarki i przy otwieraniu drzwi ta sprężynka będzie naciągana i tutaj znajduje się w tym miejscu przyklejony na gorący klej yy, microswitch. I jak właśnie otworzę drzwi, on będzie naciskał przycisk i będzie mi się zapalać światło podsufitki i być może, może w drzwiach. I to jest to. No z tyłu to, to na razie wygląda jak wygląda. Dużo kabli nie ma, ale na pewno się jeszcze pojawią. I to jest to. Inna rzecz to oczywiście będzie podświetlane, będą podświetlane zegary i panel. Tutaj mniej więcej tak to wygląda. Tam akurat już polutowałem diody dwanaście zero sześć, z tego co dobrze pamiętam. I tutaj jedna jako panel środkowy. Tak to mniej więcej wygląda. Tu są akurat widać zegary. O, coś się nie dokleiło. Ups. I tutaj jest mały ekranik wykonany z, z pleksji. I naklejona też jest grafika taka. Nie wiem, czy to widoczne, no jest w ogóle coś tu widać, czy nie widać. No. I tu są jeszcze powiercone takie małe dziurki. I w tych dziurkach będzie wyciągnięty światłowód o grubości pół milimetra. I dzięki temu będą się palić takie jakby małe punkciki. To będzie, myślę, że to będzie dosyć fajnie wyglądać. Ale to jeszcze zobaczymy.
I to jest to. No i oczywiście moduł Wi-Fi D jeden Mini E S P osiem dwa sześć sześć, który wykorzystam do sterowania, y, wszystkimi diodami i właśnie tym modułem, y, M P trzy. No i to chyba tyle. Y, no bateria, aha, no co jeszcze, jeśli chodzi o baterię, no tak jak widać, miejsca to jest dosyć sporo. Tak więc, y, jakakolwiek bateria chyba mi się tu zmieści. O, ta akurat chyba nie. Ale za to inna, na przykład o Sony Ericsson. O, i tu już jest sporo miejsca. Ta bateria wejdzie czy to tak, czy to tak. Przykleję, to jeszcze się okaże. I no i tyle chyba na ten moment. Kolejny update i tym razem już ostatni, yy, przed złożeniem. I pokażę mniej więcej, co zrobiłem. A więc, tak jak wcześniej pokazywałem, zamocowałem już tutaj światło wody i tutaj znajduje się dioda trzy milimetrowa. To jest jedna rzecz. Oczywiście ona będzie dawać takie zielone punkciki na tym, na całym tym kokpicie czy tam desce. Dodatkowo postanowiłem jeszcze zamocować yy, światła w obrysówkach. Czy to obrysówki ogólnie się nazywa, nie jestem pewien. I tutaj, tutaj akurat są czerwone, a tutaj zielone, a właściwie to żółte i one będą yy, jako kierunkowskazy. I to jest chyba to. Tutaj zastosowałem kondensator mniejszej mocy, bo wcześniej miałem w planach zamocować pięćdziesiąt watów, a tym razem zamocowałem dwadzieścia pięć watów, dlatego że pięćdziesiątka jest dosyć większa i miałbym być może problem z zamknięciem budowy. Co prawda efekt jest ciutkę może gorszy, ale też daje radę. No, tak jak widać tutaj oczywiście są złącza do modułu i do yy, drzwi, zdaje się, jak dobrze pamiętam, przy otwieraniu drzwi będzie mi się zapalać dioda w podsufitce. No i to jest chyba to, jeśli chodzi o budę. Natomiast druga sprawa, stety, niestety, tutaj tak jak widać jest moduł wzmacniacza audio. Tutaj znajduje się głośnik i tutaj znajduje się D F player, a tutaj znajduje się stabilizator napięcia. No i niestety pojawił się problem, ponieważ D F player i ten moduł yy, powinien być zasilany yy, napięciem pięć watów, niestety pięć woltów. Niestety moduł generuje tylko trzy przecinek trzy wolta i tam szukałem gdzieś odpowiedzi na ten problem, jak to w ogóle ten podłączyć, bo gdy podłączam i włączam, to zamiast dźwięku wydobywają się jakieś dziwne yy, zgrzyty i w ogóle zniekształcenia dźwięku, w ogóle nie, nie imituje yy, tego dźwięku silnika. Tak więc, no nie wiem, na razie to będę musiał sobie odpuścić i też zastanawiam się, czy to w ogóle nie zdemontować.
No, ale albo zostawić na przyszłość, jak roz, może rozwinę, rozwikłem ten problem. Tak więc na razie wygląda jak wygląda. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o to. Reszta to już będę musiał oczywiście to wszystko podpiąć, złożyć i zobaczymy, jak będzie. A więc model już jest skończony, złożony, wszystko działa tak jak powinno. No i co? No i ogólnie zaprezentuję, jak to wygląda już mniej więcej na gotowo. Tak więc, tak jak widzimy, tutaj mamy panel sterowania i ogólnie wszystko włączone, tak więc wystarczy tylko klikać. Więc światła, przód, tył, rejestracja. Tak jak widać, też obrysówki palą się. Yy, kierunkowskaz lewy, właściwie w ten sposób. Kierunkowskaz prawy. <clears throat> Oczywiście z tyłu tak samo, a to już włączę awaryjne. Może z tyłu awaryjne nie wyglądają za dobrze, ale wezmę z przodu awaryjne. No i oczywiście przeciwmgielne na dole. I tak to wygląda. Oczywiście podświetlane zegary, tak jak widać. No i oczywiście podświetlana też podsufitka przy otwieraniu drzwi. Hmm. Tak samo też z tamtej strony jest, tak więc no nie będę pokazywał, bo nie ma sensu. No i to chyba tyle. Wezmę tylko jeszcze na obracanej tarczy. Pokażę, jak to wygląda z muzyką w tle i, i tyle.